Zakończyła się trzynasta kadencja Młodzieżowej Rady Powiatu Starogardzkiego. Z tego powodu w budynku Ogniska Pracy Pozaszkolnej podsumowano działalność w trakcie ostatnich dziesięciu miesięcy. Był czas na wspomnienia, statystyki, ale również podziękowania.
Podsumowaliśmy nasze działania w poprzednim roku, czyli wszystkie akcje, które zrealizowaliśmy, w tym akcje partnerskie, akcje, które stworzyliśmy od zera, a także wszystkie wydarzenia, w których uczestniczyliśmy. Podczas tego wydarzenia podziękowaliśmy również odchodzącym radnym oraz osobom, które wspierały nas w trakcie tego całego roku. Dla nas takim największym wyzwaniem była Powiatowizja, natomiast najważniejszym takim projektem na rzecz młodzieży, czyli osób, dla których tak naprawdę działamy, jest teraz projekt Młodzież nie ryba, głos ma, czyli projekt, w którym umożliwiamy rozmowy między uczniami a dyrekcją na temat tego, jakich zmian uczniowie potrzebują w szkołach, czego oczekują od dyrekcji.
Jednym z ojców Młodzieżowej Rady Powiatu Starogardzkiego jest Patryk Gabriel, który nie krył dumy.
Bardzo miły, ciepły wieczór, ale taki trochę słodko-gorzki, bo z jednej strony absolutna duma, to co ci młodzi ludzie robią, w jaki sposób podchodzą do swojego zaangażowania społecznego, no napawa dumą i nadzieją na przyszłość, a z drugiej strony oczywiście przykro, bo oni odlatują najczęściej w świat, gdzieś robią karierę. To są naprawdę dobrzy obywatele, odpowiedzialni, rozumiejący to, czym jest nasza lokalna, ale też i narodowa, europejska wspólnota. I za to wszystkim, którzy odchodzą, a i tym, którzy będą dalej pracowali w tej Radzie, bardzo, bardzo dziękuję. Jestem z nich po prostu bardzo dumny.
Podsumowania sporządzili również przewodniczący każdej komisji Młodzieżowej Rady Powiatu Starogardzkiego. Jakie były ich najważniejsze projekty ostatniego roku?
Wydaje mi się, że najbardziej dumna jestem z dwóch turniejów, które zrealizowałam w trakcie pandemii. Był to dla nas szczególnie trudny okres ze względu na to, że sport raczej kojarzy się z towarzystwem i realizowaniem działań wspólnie. Podczas pandemii nie mieliśmy takiej możliwości, a mimo to udało nam się zrealizować jeden turniej szachów online oraz zrobiliśmy taki turniej. Trzeba było rejestrować swoje treningi na aplikacji. Bardzo dużo osób się zaangażowało, mieliśmy bardzo pozytywny odzew.
Najważniejszym projektem tej komisji było nic innego niż cała promocja Powiatowizji dwa zero. Był to naprawdę ogrom pracy, wręcz można powiedzieć stresu, czy wszystko da się dopiąć, wszystko wyjdzie na czas. Inspiracje czerpałem głównie z takich lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, z takich miast neonu i właśnie to chciałem zaprezentować na całym plakacie, na całej scenie, w całym Grodzisku.
Kolejny udany rok Młodzieżowej Rady Powiatu Starogardzkiego. Tak, mówimy to każdego września, ale nie ukrywajmy, młodzi ludzie za każdym razem zaskakują nas pomysłowością, zaradnością i imponującym wręcz zapałem do pracy. To przecież w końcu... Polecamy również zobaczyć Dożynki w Bolesławowie co roku imponują ogromem atrakcji oraz Postaw nam kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału. A jeśli podoba Ci się nasza praca, to możesz nas wesprzeć stawiając nam kawę. Wystarczy kliknąć w trzy kubeczki.